No hej. E, Odala w prostej, w prostej pozycji, czyli w to, w co wchodzić, na co postawić, e, czego się trzymać, ewentualnie w co inwestować, i Ehwaz w pozycji odwróconej, czego unikać, z czego wyjść, e, jak zmienić od razu energię, jeżeli się w niej jest, informują o tym, żeby <clears throat> faktycznie docenić to, co już powstało. Docenić. E, bardzo ważna rzecz. Możemy zburzyć dom. Zbudowaliśmy go. Bardzo długo go budowaliśmy. Inwestowaliśmy bardzo duże pieniądze w to. Dużo osób było w to zaangażowane. Że tak powiem, czas, no tak, czas, wszelkie środki i finansowe, i, i całe zaangażowanie, że tak powiem, i emocjonalne tak samo, prawda, przy tym na przykład. Postawiliśmy ten dom i teraz, ze względu na to, że jest trudniej, wyburzamy go, przyjeżdża, że tak powiem, buldożer, równa ziemię i zaczynamy od początku. Kochani, to można tak zrobić, oczywiście, że tak, nie ma problemu, to jest najłatwiejsza droga. Problem polega na jednej rzeczy. Odala mówi o tym, żeby uświęcić, żeby przypomnieć sobie, z czego powstałeś, z czego wyrosłeś, z czego ty się składasz tak naprawdę. Odala to korzenie. Odala to cała twoja podstawa tak naprawdę. I teraz tak, możesz wyrwać z korzeniami wszystko, z czego powstałeś, ale to i tak cię dopadnie. To i tak cię dopadnie. Jeżeli to jest wyparcie, jeżeli to jest w jakikolwiek sposób negowane, naprawdę w żaden sposób niezrozumiane, jest niechęć, to jest ucieczka, że tak powiem. Nieraz to jest po prostu rozpacz. Najnormalniej w świecie chęć, że tak powiem, porzucenia tego wszystkiego, z czego się wyrosło, że tak powiem, albo co się zaczęło kiedyś tam. Już teraz jest to nieaktualne, nie w tej formie, nie w ten sposób chcemy to, że tak powiem, realizować, albo nie mamy na to siły. Problem polega na jednym. Tak naprawdę zadajcie sobie pytanie, czy to nie te czasy, czy to nie ten czas, który właśnie w tej chwili jest, a mamy ogromny czas przejścia, tak naprawdę z jednego, co jeszcze trwa, do drugiego, czego jeszcze nie znamy. Ale już wieje jakby dla niektórych, o Boże, jak będzie cudownie, a dla innych tak naprawdę, jak się zastanowią, Boże, no przecież to będzie e, energia d- d- tragedii. Ja w ogóle nie wiem, jak na przykład się z tym e, zmierzyć, w jaki sposób to e, przytulić, w jaki sposób to zrozumieć, w jaki sposób się do tego dostosować. Wielu jest takich ludzi. I teraz bardzo ważna rzecz. Właśnie nie wylewajcie dziecka z kąpielą. Właśnie o to chodzi, żeby zachować ten trzeźwy umysł, żeby zobaczyć te wielkie oczy strachu, bo tak naprawdę strach ma tylko wielkie oczy, i żeby nie poddać się temu na zasadzie właśnie tego zespołu, zespołu obronno-ucieczkowego, na zasadzie uciekajmy gdzie się da, zostawmy wszystko i zacznijmy od początku.
Ale co chcesz zacząć od początku, jeżeli masz za sobą tak naprawdę jeszcze mnóstwo spraw, których albo nie rozumiesz, albo nie dogadałeś, albo nie załatwiłeś w jakikolwiek sposób, który trzeba było załatwić, gdzie faktycznie tak naprawdę za sobą zostawiasz ten ogon. Gdzie chcesz uciekać? Uważasz, że miejsce to zmieni? Nie. Nie, nie zmieni tego żadne miejsce. To jest nieistotne, czy ty pojedziesz na przykład z Holandii do Afryki, czy ty akurat generalnie rzecz biorąc z Niemiec przeniesiesz się do Stanów Zjednoczonych. Ciebie energia i tak ścignie. Bo powtarzam, można zrobić w konia babcię, nie wiem, kolegę, kogoś, kogo dopiero poznałeś na przykład. Może sobie próbować jak chcesz, ale nie zrobisz siebie w konia. Twoja energia jest twoją energią. Koniec, kropka. Kto ją może tylko uzdrowić? Ty. W jaki sposób? Tysiące razy wam mówiłam, siądźcie do radykalnego wybaczania. To, co trzeba, wybaczcie, zaakceptujcie, nie po kościółkowemu, tylko faktycznie w sposób, który daje tak naprawdę, po pierwsze, zrozumienie sytuacji, po drugie, akceptację, po trzecie, daje możliwość odpuszczenia tego wszystkiego. Kochani, jak nas jest tutaj miliardy na tej ziemi, tak każdy ma swoją ścieżkę przeznaczenia. Każdy ma swoją ścieżkę energetyczną, którą idzie, którą może zmieniać, owszem, ale nieraz są sytuacje, gdzie nie umie tego zrobić. I stykając się ty na przykład z takim Iksińskim, który w tym momencie nie umie zmienić tej ścieżki przeznaczenia, nie umie zmienić tej energii, nie umie, nie rozumie jeszcze, to jeszcze nie jest jego czas, ty doświadczasz pewnych rzeczy poprzez to, co on tobie robi. Ale pytanie brzmi, na jakiej zasadzie on może tobie coś tam zrobić, jeżeli ty już jesteś w pełni świadomy pewnych procesów? Możesz tak myśleć, że jesteś, że przecież ja już to wiem, tamto przeczytałem, tamto przemedytowałem, tamto zrobiłem i tak dalej, a jednak się dzieje. Dlaczego? A może by tak przyjąć, że nie wszystko wiesz i nie musisz tego wiedzieć, ale pewne rzeczy się dzieją po coś. Po coś dla ciebie. Nie tobie, dla ciebie. I że bez tych zdarzeń, bez tych sytuacji może byłby o jeden klocek za mało i ta układanka by się nie ułożyła tak, jak powinna. Może gdyby dojść do wniosku, że każdy człowiek, którego spotykasz na tej ziemi, który cokolwiek w twoim przypadku, na przykład tobie zrobił, dla ciebie zrobił, w jakikolwiek sposób się z nim styknąłeś, nie wiem, porozmawiałeś, przekazał ci informację, coś uczynił, jest dla ciebie, faktycznie dla ciebie i jest bardzo ważnym elementem, w cudzysłowie elementem, człowiekiem przede wszystkim, tak, w informacji, którą masz dostać, z którą będziesz mógł dalej pójść o tyle wzbogacony, to może łatwiej by było zrozumieć to, co się dzieje w tej chwili. U ciebie na przykład w życiu. Bo Odala, Odala prosta mówi o tym, my jesteśmy kompletni. My tylko możemy nie pamiętać o pewnych rzeczach. Ci ludzie, których sobie oswoiliśmy, Za nich jesteśmy odpowiedzialni. Dlaczego? Dlatego, że oni już są w naszym parametrze energetycznym. Oni już zawsze będą, czy nam się to podoba. To tak jak kobieta, która y, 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 styka się ze swoim mężczyzną. Swoim, no i swoim, nieważne, czy mężczyzna, który się styka ze swoją, kobie- ze swoją kobietą albo z jakąkolwiek inną. Ci ludzie połączeni już w pewnym parametrze, nawet niech to będzie tylko ten seksualny. Ta informacja już jest w nich do końca życia, bez względu na to, gdzie oni są, czy ten wyjechał do Afryki, czy tamten do Australii. To jest nieistotne, czy się jeszcze kiedykolwiek zobaczą, czy nie. Myśmy już przejęli tą energetykę. Myśmy już doświadczyli tego. Ta informacja w nas jest. Jeżeli ja daję taki przykład, bo no niestety na tym świecie dzieją się teraz bardzo dziwne rzeczy i żebyście zrozumieli to tak dosadnie, nawet człowiek, którego generalnie rzecz biorąc spotykasz w restauracji, spotykasz na, nie wiem, jakiejś imprezie, w jakimś, na jakimś sympozjum, podajesz mu rękę, rozmawiasz z nim i tak dalej, on już jest w tym twoim parametrze energetycznym. Jest i zawsze będzie. A oprócz tego, że jesteśmy połączeni matrycą absolutnie energetyczną od początku do końca wszyscy, to ci, z którymi się stykamy jeszcze fizycznie, żeby było weselej, są jakby bardziej zakorzenieni w naszej energetyce. Więc jak możesz w takim razie w obliczu odali odwróconej, odali prostej i ehwas odwróconej chcieć uciec od czegoś, ehwas odwrócona, czym jesteś od podstaw? Od podstaw. Zacznij próbować przynajmniej. Próbować przynajmniej zrozumieć te informacje, wszystko, co ci się przydarzyło. Najlepiej by było, gdybyś zaczął to w pewien sposób nie tyle analizować, tylko widzieć przez pryzmat, załóżmy na przykład, taki przykład daję tylko, przez pryzmat tego, jak bez pewnych ludzi na pewnych odcinkach twojego życia pewne inne rzeczy by się nie wydarzyły. I teraz bardzo ważna rzecz. Każdy z was powie, no tak, gdybym nie spotkała tego i tego Ancymona, to bym nie weszła w małżeństwo, to bym nie miała takiej rzeczy albo takiej. Gdybym nie spotkał tego i tego Ancymona, to bym nie, nie, nie zbankrutował i coś tam. A teraz spróbujcie w inny sposób. Spróbujcie w sposób, który jest bardzo prosty. Tylko i wyłącznie popatrzcie na wydarzenia, na sytuacje, na ludzi, którzy przyczynili się do jakichkolwiek kroków milowych, nawet naj, dobra, najmniejszych, nie muszą być milowe, najmniejszych, do przełomu w waszym życiu. W tych sytuacjach, w których tamte ancymony, w cudzysłowie niedobre niby, e, działały i się działo w waszym życiu i przeżywaliście te rzeczy, w tym samym czasie pojawiały się te osoby, które was wyswobadzały, pokazywały drogę, na przykład rozmawiały z wami, podawały wam rękę, w pewien sposób uświadamiały was na przykład, cokolwiek robiły dobrego. I spójrzcie tylko przez pryzmat tego, jakich ludzi dobrych, fajnych, w jedności, którzy z wami chcieli współpracować, którzy, którzy chcieli wam pomóc, którzy chcieli wam pokazać nową drogę, którzy pokazywali wam, nie martw się, to nie jest najgorsza sytuacja, wyjdziesz z tego, ja ci pomogę, po, po, poznam cię na przykład z tym człowiekiem, z tamtym człowiekiem, a tutaj trzeba załatwić pewną rzecz, a jeszcze to możesz zrobić. Przypomnijcie sobie te wszystkie zdarzenia. Odala mówi o tym, wróć do wiary. Do wiary. Wierzysz w coś? Zastanów się, w co wierzysz. To jest pierwsza rzecz. Druga rzecz, Odala to jest kompletność, Odala to jest jedność, Odala to jest matryca, Odala to jest ten taki wór, z którego możesz zaczerpnąć na bazie tych korzeni, tych wszystkich korzonków, które się wytworzyły w twoim życiu od momentu twojego powstania. A teraz tylko jedną rzecz zrób. Zrób jedną rzecz, a być może wszystko odmienisz. Wszystko, co masz pamiętać, niech będzie tym, co było dobre. Nawet w tych złych sytuacjach, w tych naprawdę ciężkich zdarzeniach, bo wielu z was miało, ja też zresztą. Tylko spójrz na to, co było dobrego i zobacz, jak się zmieni perspektywa. Ale nie uciekajcie, nie uciekajcie od tego, co wybudowaliście i z czego generalnie rzecz biorąc wy wyrośliście. Pamiętajcie o tym, do tego zmierza teraz energia globalna. Bardzo się starają, żebyście porzucali wszystko i wszystkich, żebyście się bali, żebyście się bali tego, co spadnie z nieba, tego, co z podziemi wy, wyjdzie, z tego, co się zapali, co uleje, co nie wiadomo co. Nie, wy się nie macie bać. My się nie mamy bać. My mamy rozsądnie podejść do sprawy. Bardzo ważną rzeczą jest to, że z serca poprzez serce dla serca. Pamiętajcie, że macie naprzeciwko siebie istoty żywe, które też mają serca. Nawet jeżeli im się zdarzyło pozamykać się, pogubili się, są w chaosie. Być może, że to wy jesteście tymi osobami. Zawsze pamiętajcie, że to serduszko bije w tej piersi i poprzez czakrę serca naprawdę trzeba patrzeć na to, co się dzieje. Będzie wtedy łatwiej. Ehwaz odwróconą, gdzie ten koń z tym wikingiem się no nie dogadali i się wypieprzyli na tej drodze, zostawcie. Zespół ucieczkowo-obronny, wszelkie izolacje, wszelkie odcinania, wszelkie tego typu rzeczy. Uzdrawiajcie, niebiańska przepowiednia, radykalne wybaczanie, wszystko to zacznijcie czytać. Dziesiąte wtajemniczenie, dwunaste wtajemniczenie, tajemnice Szambali. Te tytuły zacznijcie czytać, napawajcie się tym, co was będzie uzbrajać w wielką energię miłości, zrozumienia, empatii i przede wszystkim porzućcie strach. To jest podstawa w tej chwili.
I kochani, nie ma takiej mocy, bez względu na to, pamiętajcie, natura też działa w ten sposób. Przychodzą gradobicia, przychodzą wielkie zimy, przychodzą wielkie zlodowacenia, za, zalewają różne powodzie e, miasta, różne inne rzeczy się dzieją. Zobaczcie, a my dalej trwamy, my dalej sobie z tym radzimy. Mało tego, w takich sytuacjach się łączymy, jesteśmy sobie e, naprawdę przyjaźni, serdeczni. Wtedy się dopiero okazuje, jakie cudowne serca mamy w tych piersiach. I to właśnie w tej chwili powinno się obudzić. Właśnie w lipcu powinno się to obudzić. I kochani, wypieprzcie na śmietnik wszystkich tych, którzy was straszą i nie podają ręki albo rozwiązań. Nie mówią, dobra, jest do dupy, niepodobnie, może być tak i tak, ale trzeba zrobić to i to. Przestańcie dawać swojej, w swojej przestrzeni tak naprawdę miejsce dla tych, którzy na tym jadą. Zostawcie to. To nie są informacje. Popatrzcie na człowieka naprzeciwko, który się do was uśmiecha, który być może ma trudniej, który, który w tym momencie akurat potrzebuje waszej pomocy. Zrozumcie jedną rzecz. Pomagając drugiemu człowiekowi, pomagasz sobie. Bez względu na wszystko. Zobaczcie, jak wielką energią, niezwykłą cudów jest sytuacja, w której wy pomagacie komuś bezwarunkowo, bo możecie. Bo możecie, bo akurat masz więcej kontaktów, bo akurat masz, nie wiem, więcej pieniędzy, bo masz akurat więcej zdrowia, możesz ponieść te siatki na przykład sąsiadce, cokolwiek i jak się czujecie z tym wtedy? Nie straszcie się. Nie straszcie się i nie dawajcie się innym straszyć. Świat cały czas trwa. Planety są generalnie rzecz biorąc dookoła nas. Wszystko się kręci cyklicznie i za każdym razem w pewien sposób tak samo. Nie dajcie sobie wymówić, że wy się musicie zmienić jako człowiek, jako człowiek, jako istota czująca, jako istota empatyczna, jako istota pełna serdeczności, dobroci, czułości, tego wszystkiego, co tak naprawdę rodzi i co karmi w kogoś, kto się musi dostosować do tego, co jest w tej chwili robione. Nie dajcie sobie tego wmówić. Kochani, przytulam was bardzo mocno. Bardzo mocno. Postawcie na odale. Rodzina, to z czego wy wrośliście korzenie, uzdrawianie, uzdrawianie, wybaczanie, miłość, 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 miłość. Dobre słowa przede wszystkim i zrozumienie. I pamiętajcie, że jeżeli nawet w tej chwili się zdarza, że są ludzie, którzy sobie nie radzą, wy jeżeli sobie radzicie, możecie im pomóc. Buziaczki, buziaczki, kochani moi, kocham was bardzo, przytulam. Do usłyszenia niebawem.